Informacja o gminie Olecko i Urzędzie Miejskim w Olecku. Gmina Olecko to miasto Olecko oraz trzydzieści pięć sołectw. Urząd Miejski w Olecku, w skrócie Urząd, pomaga burmistrzowi wykonywać w gminie Olecko wszystkie zadania. Gdzie jest urząd? Urząd Miejski w Olecku mieści się w dwóch budynkach. Przy ulicy Plac Wolności jeden i Plac Wolności trzy. Szefem urzędu jest pan burmistrz Karol Sobczak. Panu burmistrzowi pomagają zastępca burmistrza, sekretarz, skarbnik, kierownicy oraz wielu pracowników. Czym zajmuje się urząd? Urząd wykonuje wiele różnych zadań, na przykład budownictwo, edukacja, ochrona środowiska. Dba, aby w mieście było czysto, żeby mieszkańcy mieli czystą wodę, a w domu ciepło. Urząd dba o zieleń, buduje nowe drogi i budynki, ścieżki spacerowe oraz poprawia te, które są. Organizuje pracę dla wielu osób szkół podstawowych i przedszkoli, ośrodka sportu i domu kultury. Pomaga także osobom starszym i osobom z niepełnosprawnościami. Urząd realizuje szereg różnych programów, które mają wpływać na lepsze życie mieszkańców. Dba o to, żeby budynki i ich okolica były bardziej dostosowane dla osób ze szczególnymi potrzebami. Urząd dba o to, żeby nasza gmina mogła się rozwijać, a mieszkańcy mieli lepsze warunki do życia. Budynki urzędu są częściowo dostosowane do potrzeb osób z niepełnosprawnościami. Przed budynkiem przy Placu Wolności trzy są miejsca parkingowe dla osób z niepełnosprawnościami. Przed wejściem do budynku znajduje się podjazd dla wózków oraz schody z poręczami. Jeżeli osoba nie może chodzić, blisko drzwi jest dzwonek. Można zadzwonić i przyjdzie pracownik urzędu porozmawiać i pomóc. Drzwi wejściowe do budynku i korytarze są odpowiednio szerokie dla osób na wózkach. Toaleta dla osób z niepełnosprawnościami znajduje się na parterze. W budynku przy Placu Wolności trzy nie ma windy. Dlatego osoby z niepełnosprawnościami są obsługiwane na parterze, w biurze obsługi klienta. Teraz drugi budynek przy Placu Wolności jeden. Niedaleko budynku przy ulicy Plac Wolności jeden są miejsca parkingowe dla osób z niepełnosprawnościami. Przed wejściem do budynku znajduje się podjazd dla wózków oraz schody bez poręczy.
Jeżeli osoba nie może chodzić, blisko drzwi jest dzwonek. Można zadzwonić i przyjdzie pracownik urzędu porozmawiać i pomóc. Drzwi wejściowe do budynku i korytarze są odpowiednio szerokie dla osób na wózkach. Toaleta dla osób z niepełnosprawnościami jest na parterze. W budynku jest winda. Jak pracuje urząd? Urząd Miejski w Olecku jest czynny w poniedziałki w godzinach od ósmej do szesnastej, od wtorku do piątku w godzinach od siódmej trzydzieści do piętnastej trzydzieści. Jak skontaktować się z pracownikami urzędu? Pierwsze. Napisać pismo i wysłać je na adres Urząd Miejski w Olecku, Plac Wolności trzy, dziewiętnaście czterysta Olecko. Dwa. Przynieść pismo do biura obsługi klienta, które mieści się na parterze budynku przy Placu Wolności trzy. Trzy. Napisać wiadomość i wysłać na adres e-mailowy um małpa um kropka olecko kropka p l. cztery. Zadzwonić na numer osiemdziesiąt siedem pięćset dwadzieścia dwadzieścia jeden sześćdziesiąt osiem. pięć. Osoby głuche i słabosłyszące mogą także spotkać się z pracownikami online lub w urzędzie z udziałem tłumacza. Mogą też złożyć wniosek w formie filmu w polskim języku migowym.